Moi drodzy, operacja Pustynna Burza, Dominacja, czyli mapa dachowa. I zagramy tutaj karabinem, który odpowiada za to, aby grać na dachu, czyli SOR. SOR 556 w moim wykonaniu. Tak to wygląda. Można go zrobić również inaczej troszkę, ale tutaj coś kosztem czegoś jest zrobione. I zobaczymy, czy da się tutaj pokarać jakichś ludzi, którzy chodzą po dachach. Oczywiście na tej mapie najważniejsze zająć punkt B i walczyć. Lepiej zająć 3 dachy i po prostu trzymać przeciwników. Tak więc zobaczymy, jak tutaj będzie nam szło. Niech 4 biegnie na A i 4 na B. I kurwa mamy to. Ale co się dzieje? Ja biegnę tylko na B. Nie rozumiem tego. Dlaczego ludzie tak grają? Nie rozumiem, że ktoś tam na C jeszcze biegnie. Okej. Może szybko odetnie ich. Ale ja wątpię, żeby tak było. Dobra, spróbujmy zająć B. Jest głowa jedna. Okej, mamy B. I na dach. Let's go. Tam ktoś skoczył. Zabrał mi fraga niestety. Tam widziałem snajpera. A, taką daleko nie jebnę go. Lata mi ten dron nad głową, kurwa. A, za późno się zorientowałem. No i popatrzcie. I niestety trafiam na team, który nie zajmuje i przepierdolimy to koncertowo, moi drodzy. Koncertowo to przejebiemy. Prawie się udało.
Kurwa, ten dron lata, piszczy nam tu za uszami. O, Laki, Marcellus, Laki. Skąd? Ja pierdolę, nie, że goś przestrzelił przez konwerter. Ja jebie, dobra. Próbujemy jeszcze raz. Powiem wam tak. Nie mam problemu z oszustami w tej grze. Jest ich w chuj, kurwa. Niestety, jest ich w chuj. Ale wkurwiające jest to. Naprawdę jest to wkurwiające. Jest w chuj oszustów w tej grze i nie kryjmy się, że kurwa ich nie ma, bo jest. Reportuję, co się da. Niepotrzebnie troszkę. Niepotrzebnie ten rush. Ale też jak ci teamu nie da dobrego, ta mapa wymaga naprawdę ogarnięcia, a my tutaj nie ogarniamy nic. Wiecie, są na dachach, kurwa, i to jest pojebane. Mam cię. Nie wiem, o co chodzi. Kurwa. No co jest z tym dronem? Kurwa. O, jak dostał. Okej. Okej. Widzę, że ten też lubi dachy.
Aha, dobry kurwa. Ale sami widzicie, jak ta rozgrywka wygląda. To jest dachowa gra. Dobry podjazd. Robimy podjazd. O Jezu, mało brakło. Jak mnie to wkurwia. Jak mnie to wkurwia w tej grze. Tak mało brakło, nie? Tak mało brakło. Ale karabinek, wracając do Sora, naprawdę jest bardzo fajny. Polecam. Z tłumikiem działa, troszkę ma mniejszy odrzut z tłumikiem. Ale kosztem zasięgu, więc zależy, co preferujecie. Czy znajdziemy naszego przyjaciela na dachu? Kurwa, Claymora postawiła cipa. No i to są cipy. To są właśnie cipy. Ludzie tak tutaj grają, że nie dość, że chodzą na kuckach bardzo często, bardzo często. Kładą jakieś claymory z dupy w jakichś miejscach. Nie wiem, czy już to jest sens. Przegrywamy w chuj. Dobra, wypierdalać ode mnie. Nie zajmujemy punktów. Dlatego przepierdolimy ten mecz. Ale Sor. Sor mimo wszystko jest świetnym karabinkiem. Kwestia po prostu, jakbyśmy więcej na tej mapce dominowali, więcej próbowali zajmować punkty, to by to jeszcze lepiej wyglądało.
A oni no po prostu grają tak, że dostajemy na picze i nie ma kurwa uproś. Niestety, przykro mi to, ale przegraliśmy. Natomiast karabinek SOR chciałem wam pokazać świetne rozwiązanie na dystans i średni dystans. Mam nadzieję, że jeszcze jeden gameplay nim zagramy, albo czymś innym, co też lubię popykać na średnio. Także zapraszam na następną mapkę. Jaki to był wynik, Marcellus? 21-8. Czułem, że jest troszkę mniej, ale całkiem nieźle.
War isn't coming. It's already here.
Drodzy, Żelazna Przełęcz, czyli mapa numer 3, która mi bardzo leży. Oczywiście zagramy SOR-em, tylko zmieniłem na tłumik i dałem inny sobie uchwyt dolny. Szybko wam pokażę. Dałem sobie pionowy i zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Jeszcze tą ergonomię chciałem zobaczyć, ale tutaj mam za mało kasy, żeby to sobie ogarnąć. Coś kosztem czegoś, tak powiedziałem. I zobaczymy, jak tutaj będzie szło z tym tłumikiem i na tym uchwycie. Bo wydaje mi się, że może być lepiej niż na poprzedniej mapie, ale zobaczymy. Oczywiście mam nadzieję, że team będzie tutaj też ogarniał, bo to jest broń, która nie jest na krótki dystans. Ona jest na średni dystans, więc tutaj trzeba zająć pozycję i bronić po prostu. Wybiegają bardzo często. Przebieg mi. Ci się. Wejdziemy na inne miejsce, on tam pobiegł sobie, ale my zajmiemy inne miejsce, czyli górę tego. Ten tłumik lepiej chodzi, uważam. Dobra, teraz brońmy to i będzie dobrze. Tak, na tłumiku lepiej to chodzi. Jest bardziej przyjemnie na tłumiku. Bardziej przyjemnie się gra na tłumiku.
Niedobrze, plecy to nie jest dobre miejsce, jak nam zajmują C, ja jestem odwrócony do sajtu. Dobra. Chcę wam pokazać możliwości tej broni. One są naprawdę spore, a na tłumiku są lepsze. Dobra. A oj, miałem mało hapsa, szybko mnie strzelił. Ale idziemy dalej walczyć. Kurwa, on leży? Ja pierdolę, rozpierdala mnie ta mechanika. Kurwa, gość leży. Myślisz, że kurwa trup, nie? A gość po prostu leży, nie? I chuj. Idź na górę. Wolę, jak mają A, idą za. Jest wtedy ciekawiej. Ach, kurwa. Nie dużo brakło, kurwa. Nie, kurwa, no. Ja pierdolę. Idealnie flagu można było najebać, kurwa. O, góra, góra, góra. <laughs> Ale zepsułem to. Jak mnie to rozpierdala. Wciskam atak i mi atakuje zamiast kurwa dać mu kosę, nie? Wiecie, o co chodzi. To jest pojebane, kurwa. Powinno od razu go łapać i dawać mu kurwa ten, nie? Wstajmy to. Oto to mamy. Aj, trzech, no nie mam szans. Nie mam szans, ale lepiej to chodzi. Lepiej, lepiej, lepiej. Zdecydowanie lepiej. Dom został zrównany z ziemią praktycznie.
Ale nie przeszkadza nam to grać tutaj agresywnie. I kontrolować, kurwa, praktycznie ten mecz. Wow, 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 Marcellus. Niszczą ci twoje miejsca ulubione, kurwa. A, stamtąd, dobra. Mentalnie ich zniszczyliśmy. Zrespiłem. Nie musimy zajmować wszystkiego, tak? Kurwa, ajajaj. Dużo się uwijam, uwijam się jak w ukropie. Ale tutaj zbytnio fragów nie ma zbyt wiele. Mogło być zdecydowanie więcej ich. A inaczej, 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 inaczej. Inaczej, zmiana, zmiana. Musicie być podobnie mobilni jak w Call of Duty. I wtedy macie szansę na robienie dużych wyników. W dominacji oczywiście, kiedy wiesz mniej więcej skąd przeciwnik idzie. Możesz go zamknąć. Jeżeli masz ludzi, którzy są ogarnięci. Bo jeżeli masz nieogarów, to i tak możesz tylko się nastawić na fajne strzelanie. I tyle. A tutaj widzicie jest no, dominacja absolutna. Absolutna dominacja na sorze. Moi drodzy, no tak ten karabinek wygląda. Na tłumiku chodzi lepiej, uważam, niż na konwerterze. Więc co kto lubi. Ale bardzo fajnie tutaj to wyglądało, bardzo ładnie ich zdominowaliśmy i po prostu kontrolowaliśmy przestrzeń na mapie. Co jest ważnym elementem. Także moi drodzy, jak tutaj wyszło? 20 do 8. Całkiem spoko. Także tak wygląda SOR na dwóch mapkach, gdzie gra się na dachach. Tak więc, moi drodzy, zapraszam na kolejne gameplaye. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Pozdrawiam was, hej.